Cześć, witajcie, witam was serdecznie, z tej strony Gronostaj, a to kolejny niesamowity odcinek z naszej ulubionej serii Minecraft Survival. Dzisiaj dołącza do nas kolejny członek załogi, to znaczy P6 z kanału P6. I dzisiaj razem we czwórkę spróbujemy zdobyć Nether. To jest cel naszego odcinka. Koniecznie zostańcie do końca i koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem, aby nie przegapić następnych filmów z Minecraft Survival oraz nie tylko. Już jakby skończyłem.
Tak.
<laughs> Możecie przestać tak stać na tle ciemności, chodźcie.
Dobra.
Musimy się wkopać do kopalni i poszukać lawy, skoro do Netheru idziemy.
Ogólnie tam, gdzie wcześniej byliśmy, bo tam było dużo lawy.
Yes, sir.
No to wracamy tam daleko, czy kopiemy gdzieś tu?
No tutaj to jest chyba 20% szans, że znajdziemy lawę i tyle.
Chodźcie do
A
No dobra.
jakiejś jaskini, może znajdziemy.
tam była.
No dobra, możemy spróbować.
Dobra.
Pytanie, czy my dobrze trafimy, bo ja wiem, że to jest w tamtym kierunku, ale nie wiem, czy my trafimy z powrotem idealnie. Jak znajdziemy gdzieś po drodze jaskinię, to chodźmy już do tej, która się znajdzie.
Dobra.
O!
Idziemy.
Jaskinia! Jaskinia!
Jaskinia?
I creeper, uwaga,
Dobra, czy
Aha, jest.
creeper!
jakaś taka...
Ale jest jaskinia, to fakt.
Oj!
Dobra.
Dużo creeperów.
Ej, czekajcie chwilę, zjedzmy coś przed wyprawą.
Dużo skurczybyków, szkoda, że strzału nie mam.
Ja mam fula. Kurczaczki pieczone.
Ja też nie mam. Go!
To nie uderzył.
Boję się, zginę pewnie, ale...
Wchodzimy na esy. Uwaga, uwaga!
O nie!
Tarcze, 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 tarcze.
Dobra. Uważajcie, uważajcie, jak coś to tarcza, jak coś to tarcza.
Tarcze, tarcze.
Okej, leży.
Uważajcie, żeby nie spaść. Starajcie się przynajmniej.
Ej, pomocy, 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 pomocy.
Dobra, prawie spadłem, ty. Nie, tym razem! Ty, mam drugi łuk.
Okej, let's go.
Chce ktoś?
To są te rośliny, musimy zejść głębiej. Uwaga, creeper.
Oooo.
Ała, wybuch dosłownie obok mnie. Żelazo!
Ej, nie chcę nic mówić, ale ja tu mam najmniej śmierci. No może jeszcze P6 mam jedną.
Ej, ja mam złote jabłko, jakby coś. Nie?
Ale słucham, jakby...
Ej, bierzcie tą książkę. Tutaj, patrzcie. Ochrona przed wybuchami 3.
Nice.
Ja mam koksa. Ej, żelazo, poczekajcie, tylko se wezmę.
Całkiem jasno jak na jaskini, chociaż na filmie pewnie będzie
Tylko jedno, ale zawsze coś.
Ej, tutaj też mam żelazo jak coś.
widać, że jest ciemno. Okej.
Po co mam żelazo?
Ja mam 28 żelaza jak coś.
No way.
Jakby ktoś potrzebował, to
Ej, bo wy wszyscy razem jesteście, a ja się zgubiłem, sam jestem. No wstaj, chodź do nas.
przekop się.
Wiem, tylko żelazo sobie jeszcze zbieram na wszelki wypadek.
Ej, ma ktoś strzały przy sobie, bo ja niezbyt.
Niestety nie.
Ja mam jedno.
Nie mam.
Chodźcie na chwilę się tu osiedlmy, dajcie te...
Ja się po prostu wkopię do was.
Dajcie, okej.
No wkop się.
Dajcie piecyki, bo muszę przepalić swoje żelazo.
Ja mam dwa jak coś.
Okej, więc szukamy lawy i do...
Dobra.
Ała! <laughs> Jestem.
Dobra, weźcie wpis, nie zabierajcie, bo...
Szukamy lawy i do netheru. Idzie zombie jak coś. Zombie villager, tak by the way. Dobra, ja nie mam już jedzenia praktycznie. Dobra, to czekajmy, aż się przepali żelazo i idziemy dalej. Tu robimy postój na razie. Trzeba ogarnąć sytuację.
Możemy się tutaj trochę ogarnąć, bo ja mam... Nie wiem jak... Macie miejsce wokół, bo ja nie.
Nie, w ogóle.
Też nie.
Jeden slot. Znaczy, dobra, trzy sloty mam, no to mogę ci przytrzymać coś.
No bo ja właśnie mam zbroję na koniu, siodło, 4 znaczniki.
No to możesz mi coś dać, bo ja coś ci potrzymam.
Masz znaczniki, bo wiem, że ty masz znacznik chyba.
Tak, to mi się zestakowały.
Mam te szablon kawalski, takie coś mam, nie wiem jak to się wymawia.
Szablon Kowalski, no. Dobra.
No jeszcze, no i tyle.
Mogę ci przetrzymać. Ja mam większość w ogóle rzeczy to takich naprawdę bardzo potrzebnych, więc ja nie mogę tu nic więcej.
No ja właśnie też mam dużo rzeczy potrzebnych. Może mam ten, siekierkę i... Tutaj już mam mało zrobionego ogólnie.
Janek, żyjesz? Dobra, poczekajmy jeszcze, aż to żelazo się zrobi i idziemy gdzieś.
Nie żyję.
A kolejne żelazo to ci oddam.
Zbieramy żelazo za P6.
Dobra, ja już mam wystarczająco dużo.
To trzeba, bo ja tutaj widzę, że żadne z tych odgałęzień nie idzie w żadnym kierunku.
Ja też mam 28.
To są ślepe zaułki same, więc chyba musimy się wkopać jeszcze głębiej.
Ej, bo ja ten się tak czuję trochę samotnie, bo ja tutaj nie widzę trzech ników. Dwóch to znaczy. A, tu jesteś, dobra.
Dołożyłem ci 20 żelaza. Nie wiem, czy ci potrzebne.
O kurde, dzięki. A jeszcze, że tyle mi na razie wystarczy. A właśnie, wiadro zrobię.
Ja żelazo kopię, bo to jest duże.
Wiadro się przyda, no tak, potrzebujemy minimum 2 wiadra, nie?
Ogólnie jak ja wczoraj jeszcze...
Dobra, ja mam wiadro, żeby robić water skilla.
Ja właśnie zrobiłem tak fartownego water skilla, bo spadłem do jakiegoś kanionu. Jak
Tak, to jest
O Jezu.
nagrywaliśmy.
nagrane, to jest wszystko na filmie, widzowie, macie w prawym górnym rogu będzie się wyświetlał film. Obejrzyjcie sobie, jak fiksii robi Water Jump.
Sam kanał. Ej, macie krzemień, bo ja ten strzały sobie zrobię.
Nie mam takiego kanału pod Minecraftem. Nie mam.
Nie, ale można poszukać żwiru.
No a gdzieś tu widziałeś, był.
Okej, to dobra.
Był, ale wcześniej.
O, strzały będę miał i będę miał łuki i będzie git.
Gdzieś był. Ale gdzie to nie wiem.
O, ja tu poszedłem.
I mam nić. O, tutaj jest! Jezus, jesteśmy ślepi. Dobra, aha, czyli jeden raz jak skraftuję, to dostaję 4 strzały, nice.
Janek!
Da.
Janek, nie kombinuj.
Czy fiksii, pamiętasz jak ten?
No.
Mieliśmy klasowego Aternosa?
Tak, pamiętam, co każdy...
Jaki klasowy Aternos?
Już drugi raz przywołujesz to, tak by the way.
No.
Kolejny krzemień. Ej, krzemień mi zabrałeś.
No.
To tam cały czas był włączony,
Ja?
Nie wiem, ktoś.
że każdy miał admina.
Ale dobra, mniejsza, wykopię kolejny.
No, i ja też. W ogóle to był pierwszy klasowy, gdzie jeszcze Janek nie grał. I ja tam Zostawiła. Janek, oddaj mu to. Oddaj mu to.
Proszę.
To.
On zbiera. Mam krzemień.
A, dobra, masz.
Dziękuję.
Jak ktoś ma coś jeszcze do przepalenia, to jest drugi wolny piec i trzeci.
Dziękuję.
Przepali w piecu i idziemy.
No.
No. Ale nie wiem, już możecie zabrać, potem się przepali. Bo mam już 30 żelaza.
Nie, co poczekamy, mamy czas.
Ile to trwa?
Będzie więcej montażu miał Gronostaj.
13 minuta i pewnie na razie filmu to będzie gdzieś tak piąta minuta.
2 minuty.
2 minuty, no.
O, mam krzemień kolejny dla ciebie.
Bo ja będę wycinał te nieciekawe
Masz P6.
Jej, dzięki.
momenty, jak tutaj, nie wiem, na przykład sobie zbieramy żelazo, tu się nic nie dzieje, nie?
O, kolejny.
Więc to jakby wszystko później.
No.
Ej, chodźcie tutaj, rozkładajcie na te piecyki, żeby się szybciej przepalało. Teraz mogę robić strzały, tylko że nie mam piór.
Ma ktoś pióro? Bo ja
Ja
Niestety nie.
ostatnio wyrzuciłem.
nie, ale ja zbieram na TNT, żeby wam talerz wystawić.
Zostawiłem pióra gdzieś tam w domku wcześniej.
Ja właśnie przy tym domku zostawiłem.
I dajcie piasek jak...
No niestety.
Dobra, mam nadzieję, że niedługo diaksy znajdę, żeby już się posadzić w pierwsze.
Janek tu jest z nami.
Janek, oddaj krzemień.
On się nigdzie nie wybiera.
Krzemień tutaj masz kolejny. Chcesz? Mogę ci dać połowę mojego majątku.
Czekaj, masz tutaj krzemień. A nie, ja dla ciebie daję, bo ty masz chcesz strzały.
Wymiana.
<laughs> Strzały.
Dziękuję. Jestem bogaty krzemień. Mam nieskończoność krzemienia.
Ej, w ogóle, dlaczego mam w ekwipunku diamentowe spodnie?
A masz już?
Stworzyłeś. No, zobacz, no, ja mam tylko narzędzia diamentowe. Ale jak chcesz, ej, masz.
Ja mam jeden diamentowy hełm i jeden diamentowy kilof z poprzedniego odcinka. Polecam wpaść.
Bo nie mam na co wydać, a ja już mam wszystko zrobione, to sobie coś zrób.
Ej, ja mam diamentowy kilof se zrobiłem.
No to git.
No i git.
Ja się dokopałem do jakiegoś przejścia.
Dobra, ja już zabieram swój węgiel. Ty, ale ma ktoś wolne wiadro? Ma ktoś
Ja
Nie.
wolne wiadro?
sobie wezmę lawę.
Bierz lawę.
Uuu, nie no, na luzie tego obalimy.
O.
Tu złoto, bierę złoto, bierę złoto.
Tarcza, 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 tarcza.
I patrzcie, ile ja mam złota, w neterze się przyda.
No właśnie. Dobra,
No ale to też jest więcej tego złota.
I forteca.
Ja tu poszedłem na górę jak coś.
ja sobie tylko kilofy przełączę.
Jestem na górę.
Diamenty!
Pokaż.
Aj, to prank, bro.
Gdzie?
Nie no, żartuję, ale coś czuję, że zaraz możemy
A.
Ale jest złoto i żelazo, dobra.
znaleźć jakieś diaksy czy coś takiego. Bo ja tutaj dużo złota spotykam.
Jest lapis w ogóle.
A jak jest dużo złota...
Ej, tutaj jest zejście na dół, zejście na dół.
Dobra,
Ej, nagrywaj.
Ty, lazuryt!
Ej.
Lazuryt!
Rozstaj.
tak, słyszę.
Robię wiadro. Nagrywaj.
Zaczekajcie chwilę, muszę sobie skraftować kolejny kilof, nie?
Lazuryt mam.
Dobra, chyba robię wiadro teraz. Jest ten moment. Robimy wiadro. Ej, Gronostaj, nagrywaj, walę wiadro.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Uwaga, niesamowity water jump skill.
Znaczy nie, jak...
Czekaj, bo woda jeszcze jest. Dobra.
Co my tu mamy? Mam nadzieję, że diaksy.
Tu, tu, tu.
Adrian.
Tarapaty, tarapaty, jestem atakowany przez widzów.
Ja wykopię obsydian!
Ej!
Yo!
Mamy obsydian. Ile masz obsydianu?
Dwa. Trzymaj.
Ja też dwa.
O, no i są diamenty. Wybitnie, dobra, no to budujemy portal
Są
Gdzie są?
Jakie
powoli.
diaksy? Ja nie mam
diamenty?
Tam są diamenty.
diaksów.
Normalnie
Mi się
A.
na ścianie.
przydadzą.
To niech ten P6 wykopie, bo dostanie osiągnięcie teraz.
Dobrze, no to ja biorę swój diamentowy kilof i
Wykopywanie. XD i tymczasem Janek.
Ej, dlaczego ja kopałem ten obsydian żelazny? Co?
Ej, czekajcie, czekajcie, bo to trzeba załatać tą lawę, bo nam
zbudujcie
Gdzie są diaksy?
diamenty wpadną do lawy.
diamentowe kilofy, bo tylko diamentowe można, przypominam, takie basiki minecraftowe.
O! Jezus Maria! Czy tam są diaksy?
Co?
Kolejne? Chyba tak. Ej, tam są diaksy!
No przy lawie są. Damn, dużo tych diamentów.
Ale ja sobie to dam, P6.
A ile macie?
Ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam.
Ile macie?
No ja musiałbym sprawdzić. Mi się nic nie mieści, więc wszystko idzie do ciebie, Fixie.
Ja mam 10.
Ej, ale dużo diamentów strasznie, to nie był jeden diament, tylko chyba...
Diament!
Bro. Nice.
Broken.
14 obsydianu. Ile masz, Fixie, obsydianu?
10.
No to jeszcze 4. Ale tu jest, ale tu ładnie wszystko wygląda.
Czekaj.
Ile tu jest? Macie krzesiwo w ogóle?
Ej, P6, bo ty jesteś nowy, chodź.
Janek, podpalaj portal.
Dobra, werble.
Netheru.
Wchodzimy, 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 wchodzimy.
Chodzimy. Let's go!
Gangbang.
Lecimy do Netheru.
To trzeba wybudować.
Uważajcie, bo może być ten.
To na shifcie, shift, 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 shift.
Shift.
Nie mogę na tym.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobra, wy...
Tam się zabudujmy.
Uważajcie, <laughs> uważajcie, proszę was.
Dawaj tam.
I poczekaj, ja ten, albo nie, nie mogę.
I nagle słyszysz gasta, nie?
Bo nie działa mi. I chodźcie, bo tutaj zbudowałem nam naczeki, jeszcze obuduję, żeby nikt nie spadł.
Chodź, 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 chodź.
Jezu, uważajcie, bo jest od razu nasz przeciwnik.
Zwiedzamy Nether, moi mili widzowie.
Ja nie mam złota.
Dobra, jesteśmy bezpieczni, uff. Ale portal, naprawdę niesamowita lokacja tego portalu się nam trafiła.
Kto ma złoto?
A wiecie, że mogliśmy wyjść, zniszczyć i by nam inaczej teleportnęło, nie?
No?
Ma ktoś złoto?
Ja nie.
Nie, to chyba aż tak dobrze nie działa. Znaczy, to działało kiedyś, ale naprawili te błędy.
Działa.
Może, no wiesz, każda aktualizacja to jest też naprawa takich właśnie rzeczy.
Ja idę z Fixim eksplorować.
O, lawa, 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 lawa!
Dobra,
Dlatego zawsze trzymam w eku jakieś item.
Czekaj, o, uważaj!
do tyłu, do tyłu, do tyłu! Do tyłu!
Nie, nie.
Nie!
Mamy straty w ludziach.
No i lipa.
Mamy straty w ludziach.
Połowa...
Połowa waszych itemów się zachowała.
Jesteśmy na spawnie.
Dobra, straciliście połowę itemów.
Połowa.
Co tu się stało?
Widzę, że mam już pierwsze straty w ludziach.
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem.
No to, ale mamy żelazo i mamy diamenty, więc spokojnie weźmiecie
Nie.
Daj diaksy, bo to moje były.
sobie wszystko od rodziców.
Ja nie mam w ogóle diaksów, ja nic nie mam.
Już, już.
Bo mi wystarczy tylko siekiera.
A, mam twoją siekierę
Mi też
Do
faktycznie, proszę.
ma.
bicia. O, moja siekiera!
Twoja, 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 twoja. Ja ci nie zabieram.
Uff.
I czy ja mam jeszcze coś kogoś?
O.
Chyba nie.
No dobra, ja niektóre swoje
Nie wiem, ja nic nie mam.
Mam czyjś niedokończony kilof.
itemy mam.
A to nie, ja już mam jeden.
A pokaż jaki.
Niedokończony taki. Rozwalony.
No to ja mam gorszy jeszcze. Ale ten lepszy.
Nether Classic.
Okej, dobra, to ja chyba wszystko wam już dałem.
O Jezu.
Kogoś samorodki i kogoś szmaragdy mam. Chyba szmaragdy.
Moje były szmaragdy i samorodki.
Dobra, to proszę.
Bo ja mam takie jak w cennych itemach.
Spoko. Nawet jak daję ci teraz coś mojego, to i tak nie żałuję.
No. Dobra.
Dobra, no to teraz trzeba uważać, nie? Słuchajcie, naprawdę trzeba... Fixi, znaczy Boże, nie Fixi, P6, załóż tego seta.
O Jezu.
Się przyda.
No załóż, załóż, załóż. Naprawdę.
Nie chcemy
Ej, tutaj w tym czymś spłonęło 40 żelaza.
No trudno, no wiesz, jakby nether, nie?
Tutaj.
I 5 diaksów.
I 5 diaksów.
To idziemy w inną stronę, czy...
Jeden koks.
Idziemy w inną stronę, czy jakoś inaczej się kopiemy?
Tak. Tylko uważaj, zapiszcie kordy portalu.
Tak.
No to jak już udało nam się w miarę nasze straty pokryć, no to kopiemy się tam.
I dacie leczenia.
Gdzie jest Fixi?
Dacie leczenia.
Tak, mamy rybę.
Jej, bo ja mam 0, ja nic nie mam. Miałem koksa, a teraz jestem nic.
Masz. Zdobędziemy jakieś jedzenie.
Jej.
Fixi tam poszedł już?
Za to będę dla was pracować.
Fixi już poszedł? Gdzie on jest?
Nie wiem.
Ja kopię jedną stronę, wy kolejną.
Pixie.
Tutaj.
Gdzie? P6, w drugą stronę, wracaj tam.
Tu.
Chodź, chodź do nas.
Druga strona jeszcze kopię tunel wielki.
Chodź P6, bo to w drugą stronę, tutaj, w tą stronę. Idziemy tam.
Ma ktoś jakiś kilo, bo mi się już skończył.
Tak, ja mam dwa, nawet trzy.
Buduj taki podwójny tunel, w sensie wiesz.
Nie ma po co. Daj ten.
O Boże, to
No
Ej, zaczynam jestem.
będziemy
jest po co, abyś zaraz nie zginął.
notami robić.
Już. Masz tu kamienny, masz tu drewniany.
O, dzięki, dzięki, dzięki.
Aha.
I teraz pytanie, ile oni mają HP? Nie, oni mają dużo. Ile użyć?
Dlaczego tu jest zamknięte? Dlaczego tu jest zakopane?
Bo Janek to zrobił.
Dobra, lecimy dalej i szukamy, nie wiem czego. Fortecy chyba.
Uważamy.
Czego się szuka w Netherze, nie?
Ej, chodźcie, bo ja ty z P6 już idziemy.
O Jezu, ale się...
Dobra, idziemy. O, ho, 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 ho,
Ej, ja tutaj full speeda dałem.
ale mogłoby się to źle skończyć teraz. Ja chyba robię...
Właśnie też tak...
Słyszę szkieleta, słyszę szkieleta, słyszę szkieleta.
Nad wami, nad wami.
Ej! Spadł, spadł!
Nie spadłem! Wyszedłem. Ej, weźcie mnie, ochrońcie. Ja wyszedłem z serwera.
Ale co wy
Zabudujcie
It was at this moment that he knew. He fucked up.
mnie.
Ej, pomocy. Spadłem.
Wyjdź z serwera, wyjdź, wyjdź.
Wyszedłem. Ołóż.
Dobra, tylko to niebezpieczne musi... Ja mam tylko
Gdzie mam was zabudować?
<laughs> Ej.
Chodź, chodź tutaj.
Ja tam jestem w jakimś miejscu, ale
Kurwa,
Ja też, ja chyba zdążyłem.
mam tak mało HP, że ja spłonę. Ej, zakopcie mnie, ja gdzieś wpadłem.
ale gdzie ty? Ej, pomocy, bo mnie bije świnia!
Jak mam cię zakopać?
Świnia mnie bije!
A gdzieś na początku. O Jezu, to co się stało?
O Boże, tam są pigliny.
Jestem na spawnie. Nie, jestem gdzieś. Nie wiem gdzie.
Gdzie jesteś?
Tam są pigliny, które nie wyglądają zbyt
Teleportnijcie mnie.
Ej, mam wracać?
przyjaźnie.
W sensie, zakopaliście tamto miejsce?
Ale jak mam, ale co znaczy, że mam zakopać?
No właśnie oni mnie zakopali. No, zabudujcie nas!
Nie mogę, mi pigliny gonią z każdej strony.
Z goli, jakby straciliśmy już wszystko.
Ej, przestańcie się
Ja te...
Przestań mnie bić!
Ale słuchajcie, na tym
bić, jesteście naprawdę coś...
Oj, niechcący.
polega też ta seria. Na tym Ej, jakieś itemy się ocaliły. Jakieś itemy tam są.
Ej, moje.
Chodźcie, to trzeba je ocalić.
Bo tutaj!
Gdzie?
A słuchajcie, na tym też polega ta seria, że nie może być tak idealnie prosto.
Moje pewnie.
Też musi coś się zepsuć. Dobra, coś się...
Jakby ja spadłem tutaj w tym miejscu, ja byłem tutaj, tu spłonęły moje itemy.
Coś musi się dziać. A ja zginąłem tutaj.
Ja też.
A ja tutaj, bo mnie
I tu nic nie ma.
No to idziemy do Janka, tylko Janek tylko Janek ocalał.
ten szkielet ten. Mnie szkielet zestrzelił.
Mnie chyba Piglin też strzelił, albo szkielet.
A mnie piglin dojechał.
No to trudno, to już się mówi trudno, no.
Ej, czekajcie. Macie coś... Siekiera, kilof.
Ja poproszę, ja poproszę. O!
Bo on wszystko wziął.
Janek, masz jakieś rzeczy w ogóle?
Czekajcie chwilę.
W sensie do skraftowania?
O!
Ja mam jedzenie i trochę bloków i crafting table'a, więc jest marnie, widzowie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Bo już przeżyliśmy ogólnie największe straty w naszym oddziale w ogóle w tej serii.
No. Itemy! A!
No, witamy
Oj.
No żadnych itemów nie dostaję.
w Netherze.
No.
Czekaj, no dlaczego ja mam 3 kilofy?
Janek, masz może skrzynkę? To byśmy, wiesz, zeskładowali te itemy.
Ja wyrzucam to. Niektóre rzeczy mam.
A nie możecie się tym podzielić?
Ale ja się podzieliłem tym, dałem mojego.
O, teraz się podzielił.
Ej, macie drewno?
Weź to postaw crafting table.
Ej, daj to, daj to, daj to, daj to. Mi to wystarczy.
Ancio, daj mi...
Czekaj, wyrzuć.
Jezu, macie...
Wyrzuć to był.
Podzielcie się tym.
Postaw crafting, postaw crafting, P6, postaw crafting.
I macie deski, podzielcie się tym.
O, nie wiem. Ja robię sobie miecz.
Okej.
Dobra, ja już mam siekierkę.
Ja mam bruk, możemy coś kamiennego zrobić.
Ej, dajcie jedno żelazo, proszę. Dajcie jedno żelazo.
Mogę patyki jakieś?
Macie jedno żelazo?
Nie.
Jakby... Ej, macie.
Żelazo. Dacie kobla? Dacie kobla?
Podziel
Macie kobla.
No proszę, masz kobla.
się z nim.
Zbudujcie sobie jakieś itemy, ty i na razie mamy bazę.
I siekierkę.
To fajnie wyszło.
A masz jedzenie, Janek?
Minecraft!
Janek, masz jedzenie?
Minecraft, Nether. Zarąbiście.
Ale że co? Co mam?
Jedzenie! Ja.
Ja mam jednego
Ej, to niepotrzebny item
Ej, no właśnie, jest
dorsza, to już
jest.
problem, ja zbytnio tak jedzenia nie mam.
jest ostatni dorsz już.
Ej, bo nie mam jedzenia.
No to przykro mi, no ja rzuciłem ostatniego dorsza.
Bierzcie. Miecz. Dobra.
No to musimy ubić jakieś, nie wiem, stworzenia.
Właśnie, dobra, zostawiam.
Albo wracamy do portalu, no nie wiem.
Musimy ubić jakąś zwierzynę.
Bo my właściwie nie mamy gdzie wrócić, nie?
Chodźcie za mną.
Musimy sobie jakoś radzić.
O, tutaj. Ej!
Uff, sorry. Ej, chodźcie tutaj.
Boże święty. Ej, tam coś jest.
Byście mi trochę patyków na przykład, albo desek? Dziękuję.
Ja ci dałem moje.
No ale no, powiedziałem, podzielcie się tymi deskami, ja pierdzielę.
No to oni sobie zabrali wszystko, no. Dobra, bierzemy rzeczy i wracamy do świata na powierzchni.
Ej, jak chcecie jakieś itemy, to tutaj są w skrzynce.
Okej. Ale to bierzemy już to, co przetrwało i wracamy.
A w tej. Ej, tam masz skrzynkę, tam są różne takie dziwne.
Dzięki. No okej, jakby biorę wszystko, nie? Ła! Nie mam życia praktycznie.
Brat.
Mam mięso świni, bo zabiliśmy chomika.
Nie no, szczerze to tak mogę podsumować Nether. Czekaj, tędy. No nie pchaj, Boże!
Spokojnie, powolutku.
Nie pchaj, będziesz ojcem, Fixie.
Nie chcemy ofiar żadnych dzisiaj, kolejnych.
No ale chłop pcha mnie. Jezu, takiego zawału dostałem i tak wypchał.
Dobra, to wracamy chyba do Overworlda, naszego świata podstawowego. Ale portal w sumie mieliśmy daleko.
Ja już jestem przy portarze.
Ile my zeszliśmy? Jakieś 30 kratek zeszliśmy?
No to i tak dużo. Cicho bądź.
30 kratek i zginęliśmy jakieś 10 razy.
No idź! Boże!
Uwaga, bo niebezpiecznie. No, proszę, zapraszam.
Nienawidzę Nethera, Boże, to jest takie gówno.
Pozdrawiam w Netherze. Widzowie, jeśli dotarliście do tego momentu, koniecznie zostawcie hashtag Nether jest świetny. Przypnę wam serduszko koniecznie. Dobrze, wracamy chyba. To już chyba najwyższa pora. Nie no, kocham tą grę. Świetna gra.
Najwyższa pora.
<laughs> Najwyższa pora. My jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? Dlaczego? A, my jesteśmy w tej jaskini. Wow!
Ej, trzeba nie wybuchł Creeper?
<laughs>
Halo, halo, pomocy. Bo tekstur paka zmieniałem.
Jesteś w diamentowej zbroi.
Nie. Nie.
Jesteś w diamentowej zbroi, my nie mamy nic.
Słuchajcie, trzeba będzie zacząć praktycznie od początku, bo my naprawdę nie mamy praktycznie nic, tylko Janek został z
Nie wiem, czy nie będzie lepiej na
Ej, żelazo, żelazo,
itemami.
tym momencie skończyć już odcinka.
i żelazo jest. Macie żelazo, macie żelazo.
Trochę dochodzę do tego momentu. Chcecie się pożegnać jakoś? Ładnie?
Lubię Minecraft.
Kochamy Minecraft. Dobrze, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmów, o matko. I następne odcinki powinny się pojawić już naprawdę niedługo, a my dorobimy się następnych itemów i jakoś sobie to poukładamy. Koniecznie też wpadnijcie na kanał P6, koniecznie wpadnijcie na kanał Fixiego oraz na kanał Janka. Wszystkie kanały będą w opisie zamieszczone. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, cześć.